Tutaj ja, Jakub i teraz będzie nasze pierwsze dokładne Q&A. Jestem sobie po szkole i je nagrywam. No to będzie trochę trudne, tak jest, jestem sobie po szkole, to 16 coś z hakiem. No. I ten. No i zaczynamy Q&A. Mam nadzieję, że spodoba wam się intro, które no, stworzyłem przed chwilą, właściwie wczoraj, które mi zajęło 2 godziny. Polecam stronkę Animo, naprawdę świetna. No i się sami przekonacie. Przechodzimy do... I bardzo mi przykro, bo w Q&A nie będziecie widzieć mojej twarzy z tego powodu, że kamerka nie działa, a ja to będę... Nie wiem, czy dam radę zrobić to na kompie. To jest właśnie taki trud. Z tego powodu, że no ja mam takiego zmulonego Ała, jakie zakładki mi się pootwierają. Ale spróbuję nagrać nawet na komputerze. Jej! I za to ma być łapki w górę. Zapraszam do oglądania Q&A. Elo!
Boys again.
Tutaj znowu ja. Mam nadzieję, że intro Ci się podobało. Niestety, komputer mam do czytania. Próbuję nagrać, nagrało się, ale za późno się wyłączyło. A więc po prostu zaczynam czytać i będę musiał nagrywać sprzętem, telefonem. Tak jest. Bo tutaj czytałem jedno pytanie jest i będę mówił właśnie, odpowiadał na nie. Więc Latus Film napisał: jaki masz telefon? Przecinek pokój i nagraj Room Tour. Room Tour pokaże się na sam koniec odcinka, naprawdę. Nie chce mi się nic robić z nim. I to po prostu będzie na sam koniec. Spróbuję zapamiętać. Dobra, teraz. Michał Barczak. Pytanie! Co motywuje się do kręcenia filmów? Oczywiście wasze łapki w górę, takie łapki, o takie coś, takie kciuki. Takie kciuki w górę, o takie, takie, o takie, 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 to tak. Tylko że wiecie, takie do góry, takie do góry. Do góry kciuki, jasne, do góry. Bo zawsze do kciuki w górę są najlepsze, tyle powiem. Kurde, weź inaczej. Więc, kolejne pytanie. Wiktoria Wieleba, czemu mnie tam... Czemu mnie tam nie ma? Napisała Wiktoria Wieleba. Wiktoria chodziła z Alinką, z Nikolą, trzeba było przyjść pod informatykę i już by było miód, miód. I Wiktoria też będzie w Pizza Challenge'u. Pizza Challenge się ukaże albo po 3 lat, albo przed świętami. Sam nie wiem, musimy się kuchnię wyremontować.
Następne pytanie. JJB. Po co zacząć działalność na YouTube? Bo to mnie przygotowuje do... Mam nadzieję, że mi zrobimy się dla jasności. Po co zacząłeś działalność na YouTubie? Zacząłem działalność na YouTubie z tego powodu, że to mnie przygotowuje do przyszłości i też dla hajsu. Następne pytanie. Brzmi codzienność blog. Pytanie, kim chcesz być w przyszłości? Będziecie się śmieli, ale muzykiem! Bo to dodam. Naprawdę. I teraz następne. Michał Bartczak. Drugie pytanie, nie wiem się. Jak długo zamierzasz kręcić filmy i czym nagrywasz? Nagrywam właśnie. Oto taką piękną kamerką, która ma zryty dźwięk. I albo telefonem komórkowym lub aparatem Nikonem. Ale ten aparat też zbytnio nie jest najlepszy. Dobra, następne od Andrzeja Jarkowskiego. To już będzie. Kurde, ludzie, czemu takie dziwne pytania zadajecie? Andrzej Jarkowski. Jego pytanie brzmi: jakie jest twoje ulubione danie? Moje to kaszanka. A twoje? Powiem ci tak, nie znoszę kaszanki, ale lubię puree ziemniaczane z piersią marynowaną w takim no, płatkach kukurydzianych, o. I no to pierś kurczaka. I to tylko jakaś suróweczka. Moje ulubione danie. Teraz kolejne pytanie brzmi, aż muszę przewinąć w dół. Jest ich 10. Jakiś Chińczyk, jak ale na szczęście napisał to w języku polskim. Yes! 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 Dobra. Kto jest twoim najlepszym przyjacielem? Pierwsze miejsce. Według mnie Adrian, potem Michael, a potem Oskar. Oskar naprawdę jest fajny. Nie zastanawiam się, czy go nie dać na pierwsze miejsce! Dobra. Janek Stefański coś zadał, tylko nie widzę tego. Dobra. Jak spędzasz wolny czas? Czas, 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 czas. Mój wolny czas spędzam w leżeniu na łóżku, które się okaże w Room Tower. Mam nadzieję, że to dobrze mówię. Dobra, i następny czas. Pytanie od World Film Studio, tak. Na szybko brakowało mi jednego pytania. I akurat z mojego drugiego konta, które mam nadzieję, że niedługo uruchomię. Co się stało? Co zamierzasz robić w przyszłości? I przypadkiem napisałem to samo, co tamten koleś.
Codzienność blog. Chcę być muzykiem. Tyle. Wszystkie pytania, ale jeszcze pobawimy się słówkami. Dobra. Takie zabawy słówek będą i będziecie pisać mi jakieś trudne tego, wiecie, literówki takie wyrewolwerowany, rewolwerowy, wyrewolwerował, niewyrewolwerowanego rewolwerowca, który wcześniej wyrewolwerował niewyrewolwerowanego starego rewolwerowca, który miał rewolwer z czasów rewolwerów na mafii na przykład. Takie wiecie, dziwne, takie trudne. Ja nie umiem wymówić Leuraumen Leon. O, Leuramen Leon. No źle to mówię, ale wiem, to jest trudne. Jak już widać. Wyglądam jak staruch. No sorry, macie coś do tego 12 lat, to sporo wieku. I oto się ukazał filmik. Właśnie się zapisał. I powiem wam tyle. To na dzisiaj będzie koniec odcinka. Oczywiście zostawiaj łapki w górę. Subskrybuj, lajkuj. Powiedziałem. I zostawiaj pozytywny komentarz. Żegnam was. Mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy w innych Q&A. I zadawajcie te trudne słówka w komentarzach. To będę nawet 5 trudnych słówek. Jeśli nie wymówię, jakiś czas będzie. To żegnam was Jakub. Nara. Wejście do mojego pokoju. Telewizor. Play gry. Biurko, nie patrzę na baga. Łóżko, misie. Tutaj ciuchy, gitary, akordeony. Nie patrzcie się tutaj. Ładnie zasłony, wszystko jest idealne, takie małe pokój. O, plakat. Tak jest, plakat to przede wszystkim. Nasza kochana Polska. Kurde, wyostrz się. O, kończymy odcinek, nara.